Serwus. Dzisiaj zrobimy coś troszeczkę innego, ponieważ były już przeglądy, rozmawialiśmy o różnych innych autach, ale dzisiaj zajmijmy się częścią bardziej projektową. Z racji tego, że był Halloween, no to trzeba było też przebrać główny samochód, który ma reprezentować ten kanał. Tak więc postanowiłem po prostu zrobić mu ząbki. I o tym dzisiaj Wam opowiem.
Ok, no i mamy naszego pacjenta. Stoję właśnie przed jego grillem. I dobrze by było, żeby przynajmniej dwa zęby wystawały od góry. No i dobrze by było, żeby jeszcze były dwa od dołu. Z czego? Minimum, które chcę osiągnąć, no to właśnie te dwa od góry. Mam ze sobą miarkę i będziemy to po prostu mierzyć. Tak. Tutaj ta kratka, ona jest o tyle spoko, że jest dość gruba i jeśli by dość ciasno wydrukować właśnie te zęby, to ona faktycznie by to utrzymywała. Więc od góry do samego dołu jest jakieś 9 centów, z czego kratka jest przy 5 do 5,5 musi być przerwa. Z dołu 7, tu jest jakieś 7,5. I no i sama grubość tej kratki to jest jakieś pół centymetra. Ok.
Skoro miary już były wzięte, to postanowiłem sprawdzić w internecie po prostu, czy już ktoś stworzył takie zęby, czy może są modele gotowe uniwersalnych zębów do takiego samochodu, czy też może trzeba będzie wziąć inspirację z takich modeli i stworzyć takowy od zera. Na start wziąłem stronę thingiverse.com, gdzie po prostu przeszukałem tą ofertę. Standardowo były tam zęby do Mazdy Miaty,
ale też do paru innych samochodów. Później zerknąłem na printables.com, stronę, która według mnie jest po prostu lepsza, bo są tam dokładniejsze modele. No i tam były też tylko i wyłącznie modele do Mazdy Miaty. Niemniej jednak w międzyczasie rzucił mi się post na grupie facebookowej z Peugeota 407, w którym jeden z członków pokazuje swoją 407 SW, na której właśnie ma założone takowe zęby. Patrząc na to, że miał to zamontowane na żeberkach grilla, początkowo myślałem, że po prostu się tym zainspiruję i będę odtwarzał ten model. Niemniej jednak, jak się okazało później, autor tego posta wrzucił też model, który on drukował, jak okazało się zrobiony typowo przez niego, i wrzucił go na platformę Cults 3D. Więc docelowo postanowiłem po prostu sprawdzić ten model. Jeśli natomiast chodzi o sam druk, no to ja drukowałem to na drukarce Ender 3 S1 Pro, której używam do wielu rzeczy, a sam model przygotowałem już jako plik do druku w programie Orca Slicer. No i ja osobiście wydrukowałem to z białego pela, wrzucając docelowo 6 powłok górnych, 5 pętli ściany i wypełnienie 20%. No i całość druku ma zająć około 20 godzin. Takim drobnym mankamentem tego modelu jest to, że nie jest on podzielony na pojedyncze ząby, tylko są one w parach. Po prostu przyszłościowo byłoby to bardziej praktyczne, gdyby każdy ząb był osobnym plikiem, ale to jest taki drobniutki mankament.
Tak prezentują się surowe, wydrukowane zęby. Pousuwałem tylko podpory właśnie, które się drukowały, żeby tu na pewno się to nie połamało. Wydrukowało się to całkiem fajnie. Przynajmniej jak no tak moja drukarka drukuje. Wiadomo, są szwy, jakieś tam te przeskoki, ale sam model jest jak najbardziej fajny i drukuje się bez żadnych błędów. Wszystkie cztery zęby wyszły jak najbardziej dobrze. No i są właśnie górne i te mniejsze dolne. No i teraz wypadałoby sprawdzić, jak to będzie wyglądać na samym aucie. Jeśli już chodzi o sam montaż tych zębów, no to tutaj model jak najbardziej pod kątem tych miejsc montażowych jest przygotowany super, ponieważ bardzo fajnie to wchodzi na tą oryginalną kratkę grilla. Także tu bez żadnych zarzutów. No na pewno w wersji SW czy sedan, gdzie ten grill jest troszeczkę inny niż w kupecie, pasuje to idealnie, tak jak widać na zdjęciach ze strony internetowej. Po prawości do mojego auta
Te górne zęby, no powinienem de facto wydłużyć tą górną część, która wychodziłaby teoretycznie od dziąsła. Musiałbym po prostu wydłużyć, a tą część, która idzie od tej krateczki w dół, dosłownie o 2-3 mm skrócić, no ale to równie dobrze można sobie gdzieś tam spiłować pilnikiem. Natomiast jeśli chodzi o te zęby dolne, no to totalnie na brzegach nie można ich dać, bo tutaj też ten kąt jest inny niż w sedanie, w kombi, natomiast przesuwając je lekko do środka, no to ten ząb wchodzi idealnie na sztywno, także te zęby są właściwie bez modyfikacji do włożenia. Może tam milimetr dwa, maks 2 można by je było skrócić od górnej części, od tej już zaostrzonej części zęba. Niemniej efekt finalny robi bardzo fajne wrażenie, budzi gdzieś tam na ulicy uśmiechy. No i mimo tego, że górne zęby są troszeczkę za krótkie, no to patrząc na to, jak głęboko one siedzą, to nie jest to widoczne, a dalej wygląda to fajnie, naturalnie i robi to swój efekt po prostu. Wy zobaczcie sobie jeszcze efekt końcowy, jak on się prezentuje w nocy pod światłami latarni, jak to mogło wyglądać w sam Halloween. I tym akcentem kończę dzisiejszy materiał. Króciutki materiał. Niemniej napiszcie, jak Wam się podobały te ząbki, jak się podobał projekt. Zostawcie lajka, suba i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Serwus!